Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: niech się nie trwoży serce wasze, wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce, a gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę? Odezwał się do niego Tomasz: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przyjdzie do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca. Ale teraz już Go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś. Kto mnie widzi, widzi także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czyż nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. To Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzycie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję, a nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Oto słowo Pańskie. Drodzy uczestnicy tej Eucharystii, jeszcze nie tak dawno oczyma wiary przeżywaliśmy ponownie cud niedzielnego poranka, kiedy Syn Boga, który stał się jednym z nas, pokonał śmierć i powstał z martwych. A tu już rozpoczynający się piąty tydzień tej paschalnej radości to dowód na to, iż jesteśmy świadkami, jak szybko mija czas, ziemski czas. Oto dzisiejszej niedzieli można śmiało powiedzieć, iż zmartwychwstały Chrystus zapowiada swoje wniebowstąpienie. Chce przypomnieć swoim uczniom i jednocześnie nam to, co wielokrotnie już mówił. Wyszedłem od Ojca i przyszedłem na świat, a teraz opuszczam świat i wracam do Ojca.
Po swoim chwalebnym zmartwychwstaniu musi powrócić do tego, od którego wyszedł, rodząc się w betlejemskiej grocie. W tej perykopie, którą przed chwilą usłyszeliśmy, możemy wyszczególnić dwie myśli. Pierwsza z nich podkreśla, że rozstanie z Jezusem jest tylko chwilowe. Druga uświadamia nam, iż wszystkich nas czeka niebo, do którego nie dochodzi się inaczej, jak tylko przez Jezusa Chrystusa. Zapowiadający swe odejście mistrz z Nazaretu doskonale rozumie ból swoich uczniów. Przecież to oni mieli go przez trzy lata przy sobie. Można powiedzieć, że dwadzieścia cztery godziny na dobę, której wędrowali z nich po wiosk, z nim po wioskach i miastach, słuchali jego nauki, patrzyli na cuda, które dokonywał. To wszystko sprawiło, że bardzo się z nim związali. Było im po prostu z Jezusem dobrze. Zaprzyjaźnili się z Nim, a On sam nazwał ich przyjaciółmi. Na górze Przemienienia, na górze Tabor powiedzieli do Niego, jak myślę, pamiętamy te słowa: Panie, dobrze nam być tutaj z Tobą. I tu nagle Pan rozwiewa wszystkie ich marzenia, nadzieje. Już Go raz stracili i ponownie ma się to stać. Chrystus, widząc smutek i to, co szarga ich sercami, pociesza, jednocześnie mówiąc, iż na ziemi nie mamy trwałego miejsca, albowiem życie ziemskie to nic innego jak wędrówka do celu, którym jest niebo, dom Ojca, a w tym domu mieszkań wiele. Gdyby było inaczej, to On z pewnością powiedziałby im i wszystkim, którzy będą w Niego wierzyć. Myślę, że są to najmocniejsze i najpiękniejsze zarazem Jego słowa, gdyby było inaczej. Droga siostro, drogi bracie, nawiązując do tych słów Jezusa, gdyby nie było nieba, nie byłoby wieczności, nie byłoby nieśmiertelnej duszy. To On powiedział. Gdyby było inaczej, to Jego męka byłaby niepotrzebna, cierpienia byłyby zbyteczne, wezwania Chrystusowe do umartwień, pokuty, modlitwy nie miałyby najmniejszego sensu.
Sensu naszemu życiu nadaje tylko Chrystus, twierdząc, że poza ziemskim życiem jest jeszcze wieczne, jest niebo, jest po prostu autentyczne, prawdziwe szczęście. I oto może się pojawić pytanie, jak dostać się do tego miejsca, dostać się do nieba. Odpowiedź wydaje się bardzo prosta. Trzeba iść pod Jego przewodnictwem. To On jest drogą, to On jest prawdą, to On jest życiem. Wierząc w Niego, ufając Mu i kochając Go, przychodzimy do naszego Boga i zbliżamy się do Królestwa Jego Ojca. Dlatego każdego dnia naszego życia trzeba mocno trzymać się Jezusa, naśladować Go, żyć Jego słowami zapisanymi na kartach Ewangelii, przestrzegać prawo, które dał nam Jego Ojciec i po prostu czynić dobro, kochając Boga i drugiego człowieka. Gdy tak będziemy szli w naszej ziemskiej codzienności, gdy tak będziemy szli za Jezusem, to na pewno dojdziemy tam, gdzie On jest razem ze swoim Ojcem. Dlatego też musimy dać się porwać, tak aby On sam był Panem naszej codzienności, abyśmy przez Niego i dla Niego wszystko robili. Codzienność podniesiona do rangi spotkania z żywym Bogiem nadaje pełny sens naszemu życiu i postępowaniu, bo to On jest w tym wypadku drogowskazem, przewodnikiem i drogą. On jest też prawdą, która się ani nie myli, ani nie wprowadza nas w błąd. W tym wszystkim niech umocnieniem na tej naszej codziennej drodze stanie się modlitwa ułożona przez młodego człowieka z ośrodka Cenacolo, który pomaga młodym ludziom, którzy przez różne nałogi zagubili się na drogach swojego życia. Niech ta modlitwa stanie się finałem dzisiejszych moich słów. Boże, nie zapominaj o mnie, gdy ja zapomnę o Tobie. Nie opuszczaj mnie, gdy ja Ciebie opuszczę. Nie gardź mną, gdy ja grzeszę. Wyrwij mnie, gdy uciekam przed Tobą. Pociągnij mnie, gdy się opieram. Podnieś mnie, gdy upadnę. Postaw na nowo i prowadź dobrą drogą. Amen.